Hej, cześć, ja jestem Hubson, no i witam was ponownie na kolejnym odcinku z gry G T A San Andreas. Moi drodzy, dzisiaj stwierdziłem, że porobimy sobie nieco pobocznych aktywności. Wykonaliśmy sobie chyba wszystkie możliwe szkoły jazdy, takie jak szkoła jazdy samochodem, chociaż nie, w sumie myślałem, że w tej grze są trzy szkoły, a są cztery, bo jeszcze szkoła pływania tam na e, tym obszarze koło San Fierro. E, w każdym razie dzisiaj stwierdziłem, że skoro jestem już na pustyni, jestem na lotnisku w Verdant Meadows, bo tam sobie grę po ostatnim questie zapisałem, to skoczymy do szkoły jazdy motocyklem, ponieważ ta szkoła znajduje się najzwyczajniej dość blisko. No i chyba z tego co widzę jak najbardziej ta szkoła jazdy na motocyklu C J-owi się przyda, nawet z uwagi na to, że on mega łatwo z tych motocykli spada i to jest strasznie czasami denerwujące, a właśnie z tego co kojarzę, to gdy sobie tą szkołę jazdy motocyklem wykonamy, to wtedy będzie to znacznie cięższe. No i okej, chyba dość standardowo, tak samo jak... Aha. No to już wiem chyba, o co może chodzić. Włączymy sobie limit klatek na czas wykonywania tego pierwszego zadania, bo chyba to właśnie o to chodziło. Tak, teraz jest jak najbardziej normalnie. Nie wiem, czemu ten motocykl po prostu od razu się chyba zatrzymał, czy jakoś tak. No come on, jeszcze raz. To musi być na złoto, to jest proste zadanie i na spokojnie można je właśnie na złoto wykonać. Spróbuję się zatrzymać wcześniej, chociaż on jest tak kurczę rozpędzony, że... O, idealnie się udało, świetnie. Pierwsze zadanie udało się wykonać na złoto. Lecimy sobie dalej. Dalej mamy sto osiemdziesiąt stopni i to pewnie trzeba będzie gdzieś jechać, skręcić w lewo albo w prawo. Jak domniemam, dokładnie tak i zatrzymać się w miejscu, w którym startujemy. Dobra, próbujemy. Myślę, że to raczej zbyt ciężkie nie będzie, aczkolwiek no wypadałoby, przepraszam, tak przerwę. Wypadałoby, o, limit klatek odblokować, bo jakby nie było na trzydziestu F P S-ach na dłuższą metę grać się po prostu nie da. No co, ej, ale dlaczego, nie? Ale chociaż jedna dobra rzecz, spoko muzyczka jest w tej szkole jazdy na motocyklu, chociaż tak jak zwróciliście mi uwagę, parę osób chyba to napisało, też strasznie fajna muzyka, ale kurczę, nie mogę coś dzisiaj głosu dopasować. Strasznie fajna muzyka, taka mega klimatyczna moim zdaniem i waszym zresztą też jest właśnie po ukończeniu zadania w e, Szkole Nauki Latania. Ej, nie, ja tego totalnie nie kumam. Próbujemy do skutku. Ma się po prostu udać na sto procent i koniec, kropka. Tylko, no nie wiem, czy, czy to trzeba jakoś tam zatrzymać wcześniej, czy, czy jakoś szybciej? Nie wiem, no dziewięćdziesiąt jeden procent ostateczna pozycja, okej, jestem w stanie się z tym zgodzić, ponieważ no tak średnio mi to poszło. A właściwie to chyba tylko o ostateczną pozycję tam chodzi, że to źle wykonuję. Spróbujmy jeszcze raz. Weźmy idealnie na środku stańmy. No kurczę, znowu źle, nie?
No dobra, teraz będzie idealnie, moi drodzy. Zobaczmy. No, a ja dlaczego? No przecież stoję idealnie, centralnie na środku. Kurczę, no. O co chodzi? O co chodzi? Napiszcie w komentarzu, ja nie mam pojęcia. A chciałbym to wszystko wykonać na złoto, ponieważ odblokują mi się jakieś fajne motocykle być może. No i znowu źle, no. E, no dobra, zrobimy sobie małą przerwę od tamtego questa, za chwilkę do niego powrócę, jak wykonam sobie pozostałe, bo nie mam pojęcia, o co tam może chodzić. Tutaj pewnie też sto procent nie będę miał, ponieważ... Ponieważ, no jednak się udało. Wydawało mi się, że tam przytarłem e, tablicą rejestracyjną trochę podłogę, ale chyba to w niczym nie przeszkadzało. Ok, skoki, zatrzymanie. Tutaj e, chyba też potem będzie zadanie, gdzie będziemy musieli też skoczyć i się zatrzymać, ale najpierw e, wylądować jakby na e, przednie koło i to będzie takie dość ciężkie i też boję się, że e, nie uda mi się tego wykonać. Ej no. Jeszcze raz. Jest to wkurzające, że jest to tak banalne zadanie, wydawałoby się, a i tak nie jestem w stanie go zrobić na sto procent, ponieważ... Właściwie właśnie, ponieważ co? Wydaje mi się, że dość dobrze staje. W sensie w odpowiednim miejscu, a tu chyba jednak dla gry no średnio mi to wychodzi. No sto procent. Czyli musi być dosłownie idealnie prawie między tymi środkowymi słupkami. No jeżeli chodzi o długość, to jak mamy te trzy na końcu, to tak trzeba wymierzyć idealnie na wprost. To się przyda, będę wiedział, jak wykonać to zadanie, gdzie nie mogłem e, tego złota zdobyć. Stopi. Stopi też jest proste, bo tu w szkole jazdy działa coś takiego, że jak naciśniemy, naciśniemy sobie S i strzałkę do przodu, to C J cały czas jakby na tym przednim kole jedzie. O, i super, udało się. Mamy sto procent. E, tu właśnie będzie skok i stopi i tego nie mam pojęcia, jak zrobić. No, chociaż zatrzymał się źle. E, chciałem powiedzieć, że e, zrobił to książkowo. Ej, nie, nie mam pojęcia, wiecie? Jak tutaj wylądować na tym przednim kole. Jak dla mnie jest to w ogóle... Nie mam pytań. Jak to koślawo wszystko wyglądało? Jeszcze zatrzymałem się na przednim kole. Wszystko? No bez jaj. Poważnie? Ej, to jak tak patrzę na szkołę jazdy samochodem, czy na szkołę latania, to tam było tych questów, tych zadań właściwie, tych testów dużo, dużo więcej. A tu mamy tylko parę testów dosłownie, jeszcze takich mega szybkich i koniec? Dziwne. Dziwne i to, a czy dziwne, to trochę takie słabe, bo ja akurat te wszystkie szkoły lubię. No, w końcu się udało. Ja te szkoły lubię wykonywać i miałem nadzieję, że będzie tutaj dużo, dużo fajnych zadań. Mamy wszystko na złoto, wszystko, tak? Skoki stopi, trzysta sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, jednokołówka, czyli oczywiście wheelie.
Skoki, zatrzymanie, stopi. Wszystko jest ok. Dobra, to wychodzimy sobie z tego i zobaczymy, czy te motocykle, o jakich mówiłem, czyli N R G... What? Chociaż nie, tutaj chyba N R G pięćset się nie odblokowało po ukończeniu tych testów, ale z tego co pamiętam były tutaj dwa motocykle, moi drodzy, a tu mamy tylko tego F C R-a i to wszystko? Trochę szkoda. No dobra, my lecimy sobie aktualnie do Millie Perkins, moi drodzy, bo dzwonił do mnie Uzi przed rozpoczęciem nagrywania, dlatego też tej e, rozmowy niestety nie wysłuchaliście wraz ze mną. No w każdym razie niepokoił się strasznie tym, że C J wciąż, Boże, jak oni jeżdżą, ale widzicie, faktycznie C J z motocykla tak łatwo w tym momencie nie spada. W każdym razie Uzi, Uzi, <laughs> Boże, zaczyna się moje przejęzyczanie. W każdym razie Uzi powiedział, że no trochę lipa, że C J tak się ociąga z tą kartą, ponieważ wszystkie inne zadania przygotowujące do napadu na Caligulę są już wykonane, no a cały czas nie mamy tej karty magnetycznej, która no jakby nie było jest dość potrzebna, a właściwie bym powiedział, że niezbędna. Także co, dzisiaj zapowiada się mały dating. Ja ogólnie myślałem, żeby też umówić się z jakąś inną dziewczyną, przykładowo pojechać do San Fierro i zapoznać się z Katie, ale jedna rzecz mnie wkurza mega. No i proszę, zobaczymy, co trzeba będzie z Millie porobić.
Hiya, baby. Wine and dine me, baby.
No okej, spoko, spoko. To akurat wiem, gdzie możemy ją zabrać, żeby się podobało. No właśnie, trzeba do tego San Fierro jechać, to jest daleko i tak mi się nie chce. Już tak myślałem, że może skoczymy sobie na lotnisko i polecimy samolotem tym A T czterysta, przeskipujemy podróż i to będzie chyba taka najszyb-, najszybsza opcja. No ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie w dalszej części odcinka, a póki co zabieramy Mili na jakiś obiad. To miejsce chyba jej odpowiada. Dobrze, dobrze.
To my vibrates one.
Skoczymy sobie tutaj takiej restauracji. Ogólnie tutaj są trzy. Jest ta cała Vice, tutaj chyba jest taka bardziej jakaś barownia i tutaj jest taka knajpa, ona ma takiego byka w sensie nad wejściem, nad drzwiami w sensie wejścio-, wejściowymi i tam Mili jeść bardzo, bardzo nie lubi. Natomiast jeżeli chodzi o Vice, to randka powinna się udać. Zobaczmy, czy aby na pewno dobrze pamiętam. Jak najbardziej. Ej, nie, ale szczerze, ścieżka dźwiękowa w tej grze jest genialna. Oczywiście Vice City lepsza. To jest y, numer jeden chyba, jeżeli chodzi o G T A. No jeżeli chodzi o moją opinię też, bo wiem, że wiele z was, wielu z was się nie zgodzi. E, I teraz pytanie. Czy jedna taka randka wystarczy?
C J, I really like you. I'll call.
Czy trzeba będzie jeszcze się z nią pospotykać, co? Jak to było?
To w ogóle nas na chatę mogła zaprosić, widzieliście to? Ten postęp, no, skoczył bardzo wyraźnie. No aż jestem w szoku. No dobrze, to chyba taka jedna e, randka powinna wystarczyć. Zobaczmy, mamy jakiś telefon. No, póki co nie. E, no dobra, to ja chyba skoczę zapisać grę, no i będziemy musieli, patrzcie, jak jazda na motorze się zwiększyła po tej szkółce e, jazdy właśnie motocyklem. E, będę musiał chyba skoczyć, zapisać grę i poczekać jeszcze trochę. Mm, w sensie na możliwość kolejnej randki z Mili i jeszcze raz się z nią umówić, no bo jak telefonu żadnego nie było, to to oznacza tyle, że ona jeszcze nie ma do C J'a takiego zaufania, żeby mu tą kartę magnetyczną dać. Ja ogólnie tak kojarzę, że to było w ten sposób, że Mili powinna na-, do nas zadzwonić i powiedzieć, że, e, jest, jeżeli chcemy, to ona nam tą kartę może dać. No jak widzicie, jak widzicie, jak właściwie widzieliście, tego telefonu nie było. A jeżeli musimy się z tą Mili trochę pospotykać, jakby nie było, to chyba idealny moment na to, żeby kupić jakieś ciuchy i delikatnie przypakować. Także zobaczymy, co jest w tym całym Victimie. Ja z tego co pamiętam, tutaj te ciuchy już były takie ciutkę droższe, bardziej takie, wiecie, mm, porządne, że tak powiem. E, jeżeli chodzi o nogi, to z tego co właśnie pamiętam, niestety te spodnie były takie sobie, nie? Zobaczmy czarne spodnie, jak to będzie wyglądać. No tak już bardziej garniturowe, coś takiego, nie? Także, także takie spodnie sobie odpuścimy. No, chyba delikatnie przegiąłem. O ile ta kurtka motocyklowa jeszcze może być, to te buty ze skóry węża są masakryczne. Tak samo te buty kowbojskie, nawet wam tego nie będę pokazywał, także musimy sobie zostawić te buty, jakie aktualnie mamy. Łańcuchy, będzie złoty pasować? Nawet całkiem spoko. I ogólnie powiem wam szczerze, że w tej skórze C J wygląda na takiego dość naprawdę przypakowanego i nawet nie wiem, czy jest sens na tą, na tą siłownię, na tę siłownię jechać w ogóle. Także raczej sobie to odpuścimy. Zobaczymy jeszcze, jakie są zegarki. Jest złoty i mm, srebrny. Także weźmy sobie złoty też, żeby pasowało do łańcucha oczywiście. No i zobaczymy jeszcze, czy jakieś okulary i nakrycie głowy, żeby delikatnie tą łysinę mu przykryć. Chociaż nie wiem, jak dla mnie łysy C J jest idealny. Fajnie wygląda moim zdaniem. No i do tego czarne oksy nawet całkiem też fajnie pasują. Także oksy są. Zobaczmy te nakrycia głowy, w sensie jakaś czapka też w sumie może by się przydała. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Nakrycia. Czerwony beret, czarny beret, czarna czapka, czyli pewnie zwykła z daszkiem, nie? No tak, no a znowu beret. No powiem wam szczerze, że to może być coś niezbyt fajnego, ale zobaczymy sobie tak z ciekawości, jak w ogóle beret w tej grze wygląda. No tak, no.
Taki czarny Picasso, coś takiego, nie? Także nie, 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 nie. Aktualnie ja uważam, że nie będziemy tego montować, aczkolwiek może później mi to się zmieni, no ale nie, nie, nie.
Always a pleasure, sir.
Fatalnie to wyglądało. A czy może jeszcze w innym kolorze, jakkolwiek by to, jakkolwiek by to pasowało na głowie C J'a, ale czerwony no był totalnie, totalnie nie odpowiadający w ogóle całemu stylowi, no i ogólnie C J-owi, takie jest moje zdanie. Znaczy w sumie to tak jak patrzę, to ta kurtka motocyklowa i ten motocykl i to wszystko tak całkiem fajnie pasuje, taki nowy styl C J'a. Jeżeli macie taką samą opinię, to dajcie znać w komentarzu. No nie wiem, jakoś tak całkiem spoko.
I've ordered some electric nipple clamps.
Nawet mi to wyszło, powiem szczerze. Oczywiście w mojej opinii, boję się, że wam się może to nie do końca spodobać, ale jak dla mnie jest okej. Jest okej, przynajmniej na jakiś czas. Ej, w sumie to chyba tak do końca tego nie przemyślałem, bo teraz mi się skojarzyło i mówiliście mi o tym w komentarzu i pisaliście chyba nawet w serii z pogromców, że ogólnie z Mili jest coś takiego, że możemy do niej przyjść w tym stroju męskiej dziwki. A tak przynajmniej to w grze jest nazwane i wtedy to załatwia sprawę, w sensie nie musimy z nią ani na żadną mm, randkę wychodzić, ani no cokolwiek innego, tak?
I could do with a real
Tylko po prostu wchodzimy w tym stroju i, i sprawa jest załatwiona, także no nie przemyślałem, ale przynajmniej dzięki temu, że umawialiśmy się z Mili, to postanowiłem zmienić C J-owi dość starą stylówkę. Dobra, wydaje mi się, że jak teraz dojedziemy już na miejsce i odstawimy, i odstawimy Mili, to to powinno...
I'll call you, honey.
Co? Jeszcze jedna? Ej, dobra, wkurzyłem się. Zmiana planu, kupujemy sobie jakąś tam chatę, w sensie jakiś pokój hotelowy w jakimś hotelu. Zmieniamy ten strój na strój oczywiście męskiej dziwki, bo nie no, to jest bez sensu. Chyba jeszcze bym się tak to z nią musiał z pięć razy umówić, żeby to poskutkowało. A tak to jak przyjdziemy w takim, a nie innym stroju do niej, to powinno to załatwić sprawę, po prostu. Jak to wygląda? Ja pierdzielę, nie? Masakra. I czemu w ogóle ta podłoga jest jakaś obsikana, widzicie? Zobaczcie, jak C J będzie wychodzić z pomieszczenia, to tak jakby te buty w coś się wtapiały. I zobaczcie, co to ma być? Nie wiem, dziwne, dziwne. Aczkolwiek przyznam szczerze, że apartament jest mega, mega fajny. E, tutaj nie ma czegoś takiego jak wynajem tego apartamentu i C J go po prostu kupił. Także jeżeli za sześć tysięcy dolarów można by było taki apartament sobie w Las Vegas kupić, to chyba w tym momencie już bym zbierał kasę i inwestował w takie coś, bo naprawdę mega, mega fajnie to wygląda. No i jeszcze oczywiście, kurczę, musiałem kilka razy grę zapisać, bo zapomniałem, że tyle co byłem na e, randce z Mili, no i oczywiście To, że ona tam jest w chacie bodajże do dwudziestej czwartej, to to nic nie zmieniło, ponieważ tego samego dnia się nie możemy widzieć z naszą dziewczyną
Tie me up and spank me.
dwukrotnie. No chyba, chyba działa, chyba działa. Moi drodzy, jak najbardziej tak. Także wydaje mi się, że w tym momencie powinniśmy tą całą kartę już otrzymać, ponieważ ten jakby postęp powinien dość mocno pójść do przodu, do góry, jak kto woli. No chyba C J poradził sobie z tematem. Zobaczmy. Tak, dzwoni telefon, zobaczmy.
Millie, what's up?
Hey, Carl. Just called to say that last night was terrific.
Likewise, baby. Likewise.
Okej.
Listen, I thought about that little scheme you told me about. Don't worry, I haven't told anybody, not even my mom. I've left the key card and the door code in my bedroom.
Millie, girl, you will not regret this.
I know, because I'm getting a cut, right?
Oh, for sure, baby, for sure. I'ma do you right.
Okay, you got it.
No w sumie to było jasne, że czegoś będzie w zamian chcieć. W sensie będzie chciała dostać jakąś tam działkę, jak sama powiedziała. No i zobaczcie, że chyba mamy wszystko, co już jest potrzebne jakby do napadu na kasyno Caligula. E, także no za chwilkę wydaje mi się, że otrzymamy telefon od Uziego. No i będziemy mogli faktycznie za ten napad się nabierać. Oczywiście już nie w tym odcinku, bo ten napad jest dość długi, a ci już nagrywam ten odcinek ponad trzydzieści pięć minut. Jestem ciekaw, ile z niego wyjdzie, bo no dużo jeździłem, dużo gdzieś tam zapisywałem gry, dużo razy musiałem właśnie zrobić, e, cięć, w sensie dużo musiałem zrobić cięć i, i może być tego odcinka nie za wiele, ponieważ takich samych momentów, e, które no warto byłoby pokazać, chyba nie było zbyt dużo. Także tak ciągle zastanawiać, akurat dobrze się stało, bo się przejęzyczyłem. No nie wierzę po prostu, nie? Jeszcze, ej, dlaczego nie mam broni żadnej? A czy nie mam... No mam maka, to powinien strzelać. C J, no co jest? No, tak myślałem. Ej, jest to dość dziwne, ponieważ ja ciągle nie dostałem żadnego telefonu od Uziego, a wydawało mi się, że po tym jak zdobyłem tą kartę magnetyczną, to to powinna być no taka dość logiczna kolej rzeczy, nie? Telefon od Uziego, mm, ostateczne jakieś tam przygotowanie, ostateczna cutscenka eee, i tyle. No i napad. A tu co? E, no dobrze, zamiast tego wykonamy sobie misję u Crashu, czyli u policjantów naszych kochanych, u Pulaskiego i u Tenpennego. Nie mogę się po prostu doczekać. Obojętnie co byśmy u nich nie robili, obojętnie co by to nie było, to jedno jest pewne, ta misja śmierdzi i jest podejrzana. Cokolwiek byśmy nie mieli zrobić i boję się, e, tylko i wyłącznie konsekwencji właśnie wykonania u nich questa. Okej, jestem na miejscu. W ogóle co oni tutaj robią? Oni sobie kupili tą chatę, czy... Czy co? Defraudacja, no jest długa misja niestety.
Hello, Carl. Been a long time, huh?
Znaczy stety i niestety.
Yeah, I was starting to miss you guys.
Now, why don't I believe you? Get over here! Now, things have developed since the last time we met. Despite our best efforts, the gig's nearly up.
I'm sure you'll find some way to keep your badge. Your kind always do.
You still don't get it, do you, Carl? This ain't about keeping some fucking badge.
Hey, listen to the man.
We all the same, Carl. You, me. We all trying to pull ourselves out of the hole. Somebody steps on me, I gotta step on you.
Where's Hernandez with that fucking meat? He's been gone too long, Tenpenny.
Getting a little edgy, fellas?
Oh, How you like that, you piece of shit? That give you any idea how edgy I am?
Whoa!
Get up, bitch! You paying attention? Now there's a ruined town out west of here, Aldea Malvada. And there's some piece of shit D E A officer meeting with an F B I agent with a dossier. Now you get the dossier and you make both of them disappear.
No powiem wam, że jak oni pewnego dnia się nie doigrają, to znaczy, że karma nie istnieje, nie? Są tak wkurzające. Już był taki moment, gdzie jakby, no dobra, gdzieś tam dokuczali C J-owi, ale to nie było tak silne i tak mocne. Znaczy, dobra, w, w głębi było mega źle, tak? Ale na zewnątrz tak, no nie dało tego aż tak bardzo się czasami odczuć. A teraz po tej cutscence znowu, no... Uff, najchętniej bym ich zabił już w tym momencie, ale jeszcze nie możemy tego zrobić. Dobra, lecimy sobie do miasteczka Aldea Mevada. No i tam dalsza część tej misji się potoczy i rozegra. Zobaczymy, na czym to dokładnie będzie polegać, bo tak yy, mniej więcej kojarzę z uwagi na to, że jakiś czas temu ta misja pojawiła się w Pogromcach Mitów. Zajebiście, świetnie. No i jeszcze jakieś pół kilosa musimy z buta przejść. No nie wiem, jak tu to objechać, pewnie gdzieś tamtędy by dało radę, ale wolałem już ten samochód po prostu zostawić i, i, i tą resztę. O, o, dobra. W sumie to może nie był taki głupi plan, co? Bo mogę ich gdzieś tam wytłuc z dystansu. Zobaczmy. No dawaj, C J.
Ej, czemu jak nie mogę zabijać? No, widzieliście to przez chwilkę? Aż się tak głupio zawiesiłem. Dobra, muszę szybko tam podbić, żeby wziąć śmigłowiec i ten, ale... Ale bez sensu. Ja miałem taką nadzieję, że ogólnie zdążę to wszystko tak zrobić, żeby on tym e, śmigłowcem nie, nie zdążył odlecieć, nie? A tak to i tak będę musiał go gonić. Jeszcze jest jedna zła sprawa, mianowicie no jest pogoda do dupy e, i będzie się źle lecieć, no ale cóż, gonimy ten cały cel. Ja mniej więcej mówię, kojarzę, gdzie on doleci z uwagi na to, że tak jak powiedziałem jakiś czas temu, ta misja była w pogromcach. Aha, aha, zajebiście. Uff, uff, uff. Ej, czemu ja mam pięć gwiazdek pościgu, a oni nie? No co to ma być? Ale coś chyba musiałem, musiałem źle zrobić, ponieważ jak wykonywałem tę misję podczas właśnie pogromców, to ja sobie nie przypominam, żebym dostał tam pięć gwiazdek. Także coś mi się wydaje, że e, e, jest źle. Bardzo, bardzo źle, chociaż w sumie te hydry, jakie mnie gonią, na szczęście zbytnio mnie nie atakują. No i wykrakałem, no. Zajebiście. Mam nadzieję, że chociaż tamten gość mi nie ucieknie, będę mógł tam dojechać samochodem. Oby tak było, oby tak było, oby jakoś się udało. Na szczęście mam ten duży pasek zdrowia i jakoś ta ucieczka mi idzie, ale... Dramat, moi drodzy, dramat, nie? Głupia baba jeszcze. E, dobra, z tego co widzę, na całe szczęście ten gość mi nie uciekł, także ja sobie, sobie mogę na spokojnie wjechać na ten cały parking i na niego poczekać. Weźmy sobie motocykl, będzie szybciej. Ja to zawsze muszę coś spieprzyć, nie? Po prostu standardowo. No i mamy gościa. E, mogę go zabić tak szybko, czy on jest oskryptowany? Bo mi coś się kojarzy właśnie, że on do jakiegoś tam miejsca chyba musiał dojechać, nie? A nie, jego samochód się... Oj, pięknie, nie musiałem nawet za nim jechać, świetnie. Okej, cel został zabity. Ale ogólnie końcówki tej misji są świetne, nie? Goni nas pięć gwiazdek, jest jakaś totalna rozpierducha, a i tak koniec końców gwiazdki znikają i, i nic tak naprawdę się e, złego dla C J'a nie dzieje. E, no dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to byłoby na tyle. Ja chyba sobie jeszcze kupię na sam koniec tego odcinka jedną e, posiadłość, to jest jakiś kasyno, zobaczmy, bo mamy telefon.
Carl, you get that dossier?
Yeah, I got the files. What you want me to do with them?
We need to meet up someplace quiet and take care of things. There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle. You know it?
Yeah, I'll find it.
I know you will. I see you there. Carl.
Chyba mam dobre wieści. Bo nie wiem, czy spotkanie z tymi idiotami w Las Brujas nie oznacza tyle, że będziemy mogli ich powoli zabić. A tego doczekać się nie mogę. No dobrze, moi drodzy, ja będę się z wami oczywiście żegnał. Ten apartament wygląda identycznie tak samo jak ten, którego sobie kupiliśmy jakiś czas temu tam na tej głównej alei The Strip. W każdym razie, tak jak powiedziałem, będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i że wpadniecie na kolejne z tej serii, no i z innych. No i mam nadzieję, że zostawicie łapę, komentarz i suba, jeżeli, tak jak powiedziałem, podoba wam się ten odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!